Po raz czwarty na Górze Świętej Anny w Pińczowie majówka, śpiewanie pieśni maryjnych, powrót, nostalgiczny powrót do kiedyś bardzo obecnej w tradycji ludowej, w tradycji ziemi świętokrzyskiej, a szczególnie tutaj Ponidzia, tradycji śpiewania majówek, śpiewania pieśni maryjnych przy kapliczkach, przy krzyżach, których w naszym województwie, a szczególnie tutaj na Ponidziu jest bardzo dużo. Bardzo dobra inicjatywa księdza proboszcza Staworzyńskiego, tutaj z miejscowej parafii. Bardzo mocno zaangażował się w, w tę organizację również pan poseł Czesław Siekierski, który wydał na tę okoliczność specjalne śpiewniki.
To jest powrót do przeszłości, to jest dalej, to ta, ta tradycja śpiewania trwa, aczkolwiek zanika. Stąd w gronie wielu osób postanowiliśmy w jakiś sposób wesprzeć te działania, które by pozwoliły na utrzymanie tego pięknego polskiego zwyczaju. Dlatego organizujemy te spotkania, wydajemy śpiewniki, zachęcamy, zapraszamy zespoły. Maj, piękny miesiąc, miesiąc maryjny, to piękna tradycja. Każdy z nas pamięta te piękne śpiewy przy przydrożnych figurkach, krzyżach. Teraz w telewizji, w różnych mediach mówimy, że właśnie te pierwsze dni to otwieranie sezonu grillowania, że to oczywiście okres zabaw, ale to wszystko można połączyć także z pięknym śpiewaniem maryjnym, tym, który jest związany z polskością, z naszą tradycją, naszą historią.